Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A.F. Cars. W dniu dzisiejszym krótka prezentacja Citroena C4 Aircrossa w najbogatszej wersji wyposażenia Exclusive, rocznik 2015, silnik 1.6 HDI o mocy 115 koni mechanicznych, skrzynia manualna sześciobiegowa, oczywiście oryginalny przebieg 171 tysięcy kilometrów, a wisienką na torcie jest ten przepiękny biały perłowy kolor. Jak wspomniałem w pierwszych sekundach tego materiału, prezentacja będzie krótka ze względu tego, że Aircross jest zarezerwowany dla pana Jarka, którego serdecznie pozdrawiam. Tak naprawdę ta prezentacja jest skierowana głównie dla pana Jarka, żeby zobaczył, jak ten samochód wyszedł na gotowo. Oczywiście każdy z Was po obejrzeniu tego materiału będzie sam mógł zobaczyć, jak podchodzę po prostu do przygotowania samochodu. Odnośnie tego konkretnego egzemplarza jest jeszcze jeden materiał na kanale i właśnie w tym momencie w prawym górnym rogu wyświetla Wam się link do materiału, jak ten samochód przyjechał z zagranicy. Dla pana Jarka to będzie na pewno duże ułatwienie. Być może kiedyś będzie chciał też ten samochód sprzedać, a na kanale, jak wiecie, ja materiałów nie kasuję, więc materiał z przyjazdu tego samochodu oraz ta prezentacja będzie po prostu cały czas widoczna na kanale i każdy z Was, kto kupi ode mnie samochód, będzie miał taką po prostu historię. Także to też będzie jakieś ułatwienie w przypadku późniejszej po prostu sprzedaży. Jak wspomniałem, biała perła, czyli takie najbardziej chyba najładniejsze zestawienie tego samochodu. Oczywiście każdy może uważać inaczej. Na wyposażeniu czujniki parkowania z tyłu, do tego mamy kamerę cofania. Co jeszcze? Szklany, panoramiczny dach z roletą, czujniki parkowania z tyłu, znaczy nie z tyłu, tylko z przodu, reflektory ksenonowe, 18-calowe alufelgi dwukolorowe. Mamy tutaj opony wielosezonowe, opony nowe. Ustaliliśmy to z panem Jarkiem. Samochód oczywiście zarejestrowany. U mnie kupujecie samochody, które są po prostu zarejestrowane. Ja wystawiam na samochód fakturę VAT marża. Kupujecie każdy jeden samochód ode mnie, nie ma tutaj żadnych pośredników. No i cóż, no i tyle tak naprawdę. Chyba to jest najważniejsze.
Co jeszcze? Przejdziemy może do środka, bo pana Jarka też na pewno to będzie interesowało. Oczywiście dostał ode mnie zdjęcia, ale wiadomo, to są tylko i wyłącznie zdjęcia, a tutaj na materiale na pewno będzie to lepiej widoczne. Tapicerka pełna skóra, moim zdaniem dobrze, może nawet bardzo dobrze utrzymana, podgrzewane fotele. Każdy z Was oczywiście może ocenić to sam przez pryzmat tego materiału. Fotel pasażera, jak i kierowcy elektryczne. Tu mamy ten szklany dach. Zwróćcie uwagę, jak wygląda tutaj próg. Ten plastikowy, ten konstrukcyjny tutaj. Także wygląda to moim zdaniem naprawdę dobrze. Wiadomo, że są to samochody używane, jakiś tam minimalny stopień zużycia, no musi być widoczny. Jest to oczywiście normalne, ale ja spokojnie dla tego konkretnego egzemplarza myślę, że ocenę bardzo dobry, według oczywiście mojej skali mogę wystawić. No i cóż, przejdziemy do bagażnika. Tak wygląda tutaj obicie tylnej klapy. Półka calutka, koło zapasowe, próg załadunkowy. Jeśli chodzi o lakierowanie, no to pan, panie Jarku, wie, tylny zderzak był lakierowany. Co pan widział na tym materiale z przyjazdu samochodu z zagranicy. Przejdziemy tutaj na lewą stronę. Zobaczcie, jak też podchodzę do tego. Nie jeden sprzedający, który by miał rezerwację, już nawet nie chciałby mu się kręcić takiego dodatkowego materiału, a ja jednak konsekwentnie za każdym razem dla każdego klienta takie coś robię. Czasami jak wystawiam takie materiały, że samochód jest zarezerwowany, to ktoś pisze, po co kręcić takie filmy. No, każdy ma różne podejście do drugiego człowieka. Ja, słuchajcie, sądzę, że wypada, jeżeli płacicie niemałe pieniądze, ale to nie ma znaczenia, czy nawet by kwota transakcyjna wynosiła 100 zł. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Liczy się to, Że ja do Was podchodzę naprawdę fair i każdego traktuję poważnie. Wy też mi zaufacie poprzez to, że kupujecie ode mnie samochody. Ja chcę się też odwdzięczyć Wam po prostu nagrywając takie filmy, żebyście byli po prostu spokojnie pewni, bo często gęsto jedziecie naprawdę kupę kilometrów pociągami, po 500-600 kilometrów, więc no wypada Wam też takie coś po prostu pokazać. No i cóż, ja to jak zwykle gaduła, odpalam samochód. Specjalnie sobie tutaj otwarłem, żeby po prostu pokazać pracę silnika. O, tutaj informacja, żeby zamknąć maskę. To po prostu też ten wykrzyknik służy temu, że jak maska czy drzwi otwarte, to sygnalizuje. Więc dokładny przebieg na ten moment 171 850 km. Tu nawigacja, kamera cofania. To już po prostu pokazywałem. Fotele też to raczej było pokazane. Więc już wychodzimy tutaj do silnika, abyście mogli posłuchać, jak pracuje jednostka 1.6 HDI o mocy 115 koni mechanicznych. Więc tu zwróćcie uwagę. A pan, panie Jarku, też przy okazji śrubunek na to wszystko. Oczywiście wymiana oleju z wszystkimi filtrami, wymiana rozrządu, ale do tego przejdziemy za chwileczkę. Tu mamy światła LED do jazdy dziennej. Zaraz zademonstruję, jak świeci to główne światło ksenonowe. Zwróćcie uwagę, że jest to jedna barwa. Więc tyle, jeżeli chodzi o taką prezentację zewnętrzną z pokazaniem też wnętrza samochodu. Przejdziemy do rozrządu i dokumentów. Pokażę Wam, co będziemy robić w Citroenie C4 Aircrossie. Mianowicie wymieniamy kompletny rozrząd wraz z pompą wody z firmy INA, filtr paliwa, oleju kabinowy, powietrza oraz Olej Total 5W30 i wszystko będziemy robić w tym oto Citroenie C4 Aircrossie. Wy jak będziecie oglądać główną prezentację, oczywiście samochód już będzie zarejestrowany. Także tyle, kontynuujemy dalszą część materiału. Tutaj mamy zdemontowany stary pasek rozrządu. Od nowości należało go wymienić. Tutaj mamy pompę wody 2014 rocznik, także od nowości. No i cóż, to zostało wszystko wymienione w tym Citroenie C4 Aircrossie. Przed chwileczką widzieliście, co było robione w Citroenie C4 Aircross. W prezentacji z dostawy tego samochodu z zagranicy pokazywałem książkę serwisową. Pokażę ją jeszcze raz, ponieważ odkryłem jeszcze jeden wpis. W tej prezentacji z przyjazdu książkę serwisową zakończyłem na tym momencie, no, ponieważ wydawało mi się, że jest to ostatni wpis. A teraz jak właśnie nagrywam tą prezentację, otworzyłem na tej stronie przypadkowo, no i zobaczyłem, że jest jeszcze jeden tutaj wpis w książce serwisowej. Po prostu ten serwis, który robił tą usługę, no po prostu otworzył na tej chyba stronie i tak wbił. Więc mamy jeszcze jedną pieczątkę z listopada 2023, przebieg 164 976 km. No i tutaj to, co wykonał warsztat, z którym współpracuję, czyli mamy tutaj czerwiec 2024, wymiana kompletnego rozrządu, olej, wszystkie filtry, poduszka silnika i pasek wielorowkowy, czyli pasek osprzętu, poduszka silnika. Już parę razy o tym mówiłem podczas kręcenia prezentacji, nie tego, tylko innego Citroena C4 Aircrossa. Dolna poduszka silnika praktycznie w każdym jednym po prostu wymieniam. Chciałbym Wam dla przypomnienia powiedzieć, że jeżeli będziecie szukać tej części po numerze nadwozia waszego konkretnego Citroena C4 Aircrossa czy Peugeota 4008, to w sklepie z częściami dostaniecie informację, że taka poduszka kosztuje 700 czy 800 zł. No i słuchajcie, ja też jak usłyszałem taką kwotę pierwszy raz, no to dużo mówię, jest to dużo za poduszkę silnika, ale przypomniałem sobie, że Citroen C4 Aircross i Peugeot 4008 to nic innego jak Mitsubishi ASX i ta sama poduszka kosztuje ile? Mamy tutaj 79 zł, jest to poduszka z Febiego. Także pamiętajcie o tym, że Taka poduszka pasuje z Mitsubishi ASX, jest po prostu taka sama. Oczywiście to, co parę minut do tyłu Wam pokazałem, umiejscowienie tej naklejki z wymiany rozrządu. No i tutaj mamy metkę z wymiany oleju i wszystkich filtrów. No to jest po prostu na fakturze. Więc chyba tyle, jeżeli chodzi o tą prezentację. Mam nadzieję, Panie Jarku, że spotkamy się w ciągu po prostu paru dni, jak Pan przyjedzie z urlopu. No i tyle dla Was, jako potencjalnych klientów, którzy chcieliby nawiązać ze mną kontakt, to właśnie w tym momencie wyświetla Wam się numer do mnie. Nie bójcie się, <clears throat> dzwońcie, zapiszę sobie numer. Być może w którymś momencie będę miał taki samochód, który Wy poszukujecie i do Was po prostu zadzwonię. Pamiętajcie też o subskrypcji mojego kanału na YouTubie. Wpadajcie też na Instagrama, bo tam wcześniej wrzucam zdjęcia samochodów, które zakupiłem. Standardowo, jak nie macie Instagrama, a chcecie się dowiedzieć, co przyjedzie, co będzie, to śmiało do mnie dzwońcie. Także trzymajcie się, cześć i pozdrawiam.